Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj minister zdrowia Adam Niedzielski. Dzień dobry, panie ministrze, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa bardzo serdecznie.
Panie ministrze, od grudnia powinniśmy spodziewać się odmrażania gospodarki.
Panie redaktorze, na razie na pewno do 29 listopada chcemy utrzymać ten stan regulacji zabezpieczających, jaki mamy w tej chwili. Rzeczywiście dzisiaj będziemy mieli takie spotkanie, naradę z panem premierem, na której podejmiemy decyzję, co dalej, bo chcemy narzucić taką perspektywę planowania, to znaczy, żebyśmy wszyscy z wyprzedzeniem wiedzieli, co nas czeka, oczywiście w zależności od tego, jaki będzie scenariusz rozwoju pandemii, ale na tą chwilę do końca listopada utrzymujemy ten stan, w jakim jesteśmy i w zależności od wskaźników zachorowalności będziemy podejmowali dalsze decyzje, ale plan rzeczywiście będziemy chcieli komunikować z wyprzedzeniem.
Ale to będzie taki plan, wariant optymistyczny, pesymistyczny przy różnych wskaźnikach, jeżeli chodzi o liczbę zakażeń, poziom zajętości łóżek, respiratorów. Taki model wielowariantowy w jedną i drugą stronę, panie ministrze, zarówno odmrażanie, jak i kolejne restrykcje?
No, elementy tego planu to już zostały pokazane i one są zależne od liczby zachorowań, gdzie progi właśnie uruchamiają bądź to powrót do czerwonej strefy, do czerwonej i żółtej i tak dalej. Więc tutaj głównym kryterium jest oczywiście dzienna liczba zachorowań, natomiast z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia ministra zdrowia odpowiedzialnego za infrastrukturę chociażby szpitalnictwa, to oczywiście jeszcze bierzemy pod uwagę kwestię zajętości łóżek szpitalnych, tych, które mają leczyć COVID i respiratorów, więc to są takie dwa kryteria, które będą też brane pod uwagę.
Panie ministrze, a czy w tym przygotowywanym planie, który według informacji Polsat News sięga do połowy stycznia, będą ujęte zmiany w nauczaniu, czy do końca semestru szkoły pozostaną zamknięte?
Panie redaktorze, tutaj jest za wcześnie, żeby mówić o jakimś gotowym planie na tą chwilę. Tak jak powiedziałem, dzisiaj jest spotkanie z panem premierem, narada i będą podejmowane decyzje, więc generalnie na razie mamy zdefiniowane ramy, to znaczy, że chcemy przedstawić pewne kroki takie uzależnione od spełnianych kryteriów dotyczących liczby zachorowań i mniej więcej jak będzie ta ścieżka wyglądała. Jeżeli popatrzycie sobie Państwo na to, jak w tej chwili były definiowane obostrzenia w czerwonych, żółtych strefach, to pewnie też tam znajduje się przynajmniej częściowo taka odpowiedź ogólna, że jeżeli będzie poprawa sytuacji, to wprowadzimy to, co ostatnio było w czerwonych strefach.
To panie ministrze, to konkretnie przy jakim poziomie, jeżeli chodzi o liczbę zakażeń dobową, no utrzymującym się przez, jak rozumiem, kilka dni, będzie powrót do normalnej edukacji?
Do normalnej edukacji to raczej jeżeli zejdziemy poniżej 15 tysięcy zakażeń, bądź nawet mniej, bo w tej chwili oscylujemy wokół 20 i to jest jeszcze zbyt duża liczba i ona powoduje zbyt dużą presję na system infrastruktury szpitalnictwa, żebyśmy takie decyzje podejmowali. Ja też tutaj chcę się zastrzec, panie redaktorze, że ta decyzja jest podejmowana przez pana premiera.
Rozumiem. Pan minister rekomenduje.
Minister zdrowia, tak, ja rekomenduję, ale też proszę pamiętać, że są inne perspektywy, które pan premier musi uwzględniać i brać pod uwagę.
Panie ministrze, Wiceminister zdrowia Maciej Miłkowski powiedział Radiu TOK FM, że w dystrybucji Remdesiviru biorą udział szpitale, które mają co najmniej 30 miejsc covidowych.
Gospodarcza.
No, dla pacjentów to brzmi, panie ministrze, jak jakaś koronoruletka. No, zależy od tego, do jakiego szpitala zostanie pacjent przewieziony. Przecież pacjent tego nie wybiera. Czy to się może zmienić? Czy faktycznie takie zasady obowiązują? Jeżeli jest 30 miejsc covidowych, to jest lek, jeżeli mniej, to tego leku nie będzie w tych szpitalach?
Panie redaktorze, te decyzje są wtórne względem poziomu dostaw do Polski, bo jeżeli te dostawy są stosunkowo mniejsze, to oczywiście ten algorytm podziału musi być bardziej dolegliwy, więc my przede wszystkim to robimy wszystko, żeby ściągnąć jak najwięcej tego leku do Polski. Ja przypomnę, że we wrześniu mieliśmy go tylko kilka tysięcy, a w październiku troszeczkę to się zwiększyło do 20 tysięcy, ale teraz w listopadzie dokonaliśmy po pierwsze aneksowania umowy, przenosząc dostawy z przyszłego roku na te 2 miesiące najbliższe, bo mieliśmy mieć bazowo 15 tysięcy, a zwiększyliśmy to do 36 i 24 odpowiednio w listopadzie i grudniu. Teraz podpisaliśmy nową umowę na uzupełnienie tego i mamy tak ułożone dostawy, że to będzie 48 tysięcy w każdym miesiącu. Więc jak tylko te dostawy, a te dostawy z tego
A potrzeby jakie są, panie ministrze? Jaka to jest, jak relacja do potrzeb wygląda?
mniej więcej 6 dawek na leczonego pacjenta jest, więc 48 tysięcy dzielone na 6 to jest 8 dawek, o ile się nie mylę i nie zapomniałem jeszcze arytmetyki.
No tak, ale jakie są potrzeby?
Więc to jest 8 tysięcy hospitalizowanych pacjentów. To wydaje się, że jest dużo. Dużo w tym sensie, że patrząc na bieżące obłożenie i dni, w których coraz częściej pojawia się zmniejszanie hospitalizacji, to myślę, że to powinno bilans miesięczny pokrywać, przy czym w skali ogólnopolskiej. I tutaj na pewno ma pan czy państwo rację, że my musimy pilnować tego mechanizmu, żeby dostarczając gdzieś nie zabrakło gdzie indziej, bo w skali kraju powinno wystarczyć, natomiast mogą się pojawić te, to my wtedy oczywiście podejmujemy szybkie decyzje o przerzucaniu tego. Tutaj pan minister Miłkowski, jak mówi o algorytmie, to potem i tak ten algorytm jest korygowany na bieżąco. Jeżeli gdzieś brakuje, to tam przenosimy z innych miejsc po prostu.
Panie ministrze, eksperci współpracujący z resortem zdrowia to 2 dni temu chyba na konferencji prasowej pan minister i właśnie ci eksperci o tym mówiliście, że 30% pacjentów z chorobami przewlekłymi wymaga osobistej wizyty, nie teleporady. To między innymi osoby z defibrylatorami czy stymulatorami serca. Jak to ma się przełożyć, panie ministrze, na praktykę? Bo była mowa o zaleceniach, że są takie zalecenia dla pacjentów, dla lekarzy, ale no z tym zaleceniem pacjent to niewiele może zrobić, panie ministrze. Myślę, że są tysiące, dziesiątki czy setki tysięcy pacjentów, którzy chcieliby skorzystać z wizyty osobistej, ale odbijają się od telefonicznej ściany. Na jaki konkret to się przełoży, panie ministrze, te ustalenia?
To jest tak, po pierwsze to też jest pewne prawo pacjenta, więc te zalecenia oczywiście są skierowane przede wszystkim do lekarzy, ale pacjenci jak je znają, to też mogą się więcej domagać. Proszę pamiętać, że to lekarz decyduje o przebiegu leczenia i każda sprawa, każdy pacjent powinien być traktowany indywidualnie, dlatego tutaj nie wydaje się regulacji prawnych, które nakazują, zakazują i tak dalej. Więc tutaj to jest odwołanie się do lekarzy. Natomiast pacjenci mają swoje prawa, których ja również jestem strażnikiem. I każda sytuacja, która wydaje się z punktu widzenia pacjenta niewłaściwa, powinna być zgłaszana bądź to do Narodowego Funduszu Zdrowia, gdzie mamy infolinię pod numerem 800 590 190, bądź do Rzecznika Praw Pacjenta.
Czyli pacjent z rozrusznikiem na przykład, panie ministrze, jeżeli nikt nie chce go zapisać na osobistą wizytę, dzwoni do NFZ-u, tak?
Tutaj tak, ma interweniować i dzwonić do NFZ-u. Ja, będąc wcześniej prezesem NFZ-u, stworzyłem pewne mechanizmy takiej klienckiej, że tak powiem, obsługi i reagowania, więc tutaj sale obsługi są otwarte, telefon jest również dostępny, Rzecznik Praw Pacjenta również działa. Ja tylko zwrócę uwagę, panie redaktorze, że po tych wszystkich sygnałach, które otrzymywaliśmy, zrobiliśmy w całym kraju kompleksową kontrolę właśnie dostępności do lekarza rodzinnego. Obdzwaniane były przez NFZ te telefony, które są wykazywane jako telefony kontaktowe, były wysyłane kontrole tam, gdzie nie można się dodzwonić i cały czas jest prowadzony monitoring. Ta sytuacja, o ile wcześniej wyniki były takie, że mniej więcej 10% miało problemy z dodzwonieniem się, mówię o jednostkach, z czego potem w kontroli kolejne 10% z tych 10% weryfikowało się jako niedostępne w ogóle, to teraz tych problemów jest mniej, ale one nadal się pojawiają.
Mhm. To, panie ministrze, kolejna kwestia. Pan już zapowiadał, że szczepionka na COVID nie będzie obowiązkowa, ale czy w przypadku niektórych grup zawodowych, no przede wszystkim personelu medycznego, nie myśli pan minister, rząd nie myśli o takim rozwiązaniu, żeby był obowiązek szczepienia się?
Panie redaktorze, tutaj my będziemy przekonywali wszystkich, używając argumentów naukowych, które pokazują, że szczepienie jest bezpieczne, bo absolutnie w żadnym przypadku my nie skorzystamy ze szczepionki, która jest niezweryfikowana przez międzynarodowe agencje, które są za to odpowiedzialne, czyli mówię tutaj o amerykańskiej.
Czyli obowiązek na żadnym poziomie nie wchodzi w grę, panie ministrze, tak?
Nie, raczej, znaczy nie, absolutnie nie. To są dowolne, będą dostępne w sensie też łatwej dostępności finansowej i tutaj obowiązkowość tutaj raczej
Nie wchodzi. To jaka może być cena za tą szczepionkę, panie ministrze? Łatwa dostępność finansowa to znaczy?
Panie redaktorze, będziemy chcieli, przynajmniej z rekomendacji ministra zdrowia, żeby ta szczepionka była bezpłatna, ale to też nie jest tylko i wyłącznie decyzja ministra zdrowia. Ja swoje rekomendacje już panu premierowi przedstawiłem.
Panie ministrze, kiedy medycy dostaną dodatek covidowy?
Są dwa dodatki covidowe, to znaczy dwa rodzaje tego dodatku. Jeden jest dla medyków, którzy są kierowani przez wojewodę do leczenia COVID-u i ten dodatek jest zapisany w ustawie, która została podpisana i czeka na publikację.
No tak, ale pytam, kiedy on będzie. Tak już namacalny, odczuwalny, bo to, że jest w ustawie, to wiemy, tylko że ta ustawa jest nieopublikowana i dłuższa to jest historia.
No myślę, że znaczy tutaj według moich informacji będzie opublikowana najpóźniej na początku grudnia. A drugi rodzaj dodatku, który jest płacony tym medykom, którzy w tej chwili już walczą, a nie są kierowani przez wojewodę, to on będzie płacony czy naliczony od 1 listopada, bo ja już polecenie dla Narodowego Funduszu Zdrowia o przeprowadzenie tego procesu przygotowałem. W tej chwili Narodowy Fundusz aneksuje umowy z tymi szpitalami, które walczą z COVID-em i tam oczywiście też będzie toczył się proces aneksowania umów pracowniczych z dyrektorami szpitali.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Tutaj.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Minister zdrowia Adam Niedzielski był gościem Sedna Sprawy. Dobrego dnia, panie ministrze. Życzę i dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Też życzę miłego dnia Państwu wszystkim. Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Na kolejne Sedno Sprawy zapraszam w poniedziałek. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.